Cześć drogie raki, witam Was na kanale Próba Ognia, Próba Wody. Z tej strony Łucja. Postanowiłam się dzisiaj wszystkim przedstawić, przywitać się z Wami tak jak to powinno być w końcu. <clears throat> Karty już były tasowane wcześniej. Trochę na Wasz temat, na swój temat też pomyślałam, bo też jestem rakiem. Więc zaczynamy czytanie energii na wrzesień, bo to już najwyższa pora. <clears throat> Raki, zadajcie sobie jedno pytanie, co we wrześniu chciałybyście rozpocząć, jaki sukces odnieść lub co chciałybyście we wrześniu zakończyć. Dlatego, że wrzesień jest dziewiątką numerologiczną i też zaczynamy po prostu nowy rok. Dlatego w tym, w tym czasie wszystko jest możliwe. <clears throat> Zaczynamy. Raki, wrzesień dwa tysiące dwudziesty. <clears throat> Raki. Wy w tym miesiącu dziewiątka kielichów. No, pięknie, tak? Wydaje mi się, że same z siebie jesteście bardzo zadowolone i odnalazłyście jakby spokój wewnętrzny w tym, co, co obecnie zadziewa się w waszym życiu. Zadziewa się dużo, natomiast spokój emocjonalny, spokój wewnętrzny jest na e, wagę złota w tych e, szalonych czasach. E, także tak, co na was wpływa? E, wpływa na was dwójka e, pentakli. E, podjęłyście decyzję o podjęciu drugiej pracy, drugiego źródła zarobku, dwa różne zainteresowania, w dwie różne strony idą wasze predyspozycje, jeżeli chodzi o spełnianie swoich życzeń. Nie ma w tym nic złego, bardzo dobrze. Na razie żonglujecie czasem i czasem i zasobami, w tym się spełniacie. Co z przeszłości na to wpływa? Czwórka, czwórka mieczy. No tak, analizowałyście trochę swoją sytuację, widać, i stwierdziłyście, że rzeczywiście te dwa źródła dochodu, mi się wydaje, że są dla Was adekwatne, aktualne na, na ten czas. Jeżeli to nie są te źródła dochodu, no to tak jak mówię, to są Dwa źródła, gdzie się spełniacie. Dwie, dwie drogi, gdzie, gdzie spełniacie się po prostu, no nie wiem, hobby, zainteresowania, tak? Natomiast wynika to po prostu z waszego wnętrza, bo, bo widać, że tutaj czwórka mieczy przez pewien czas przemedytowaliście tą decyzję i wychodzi wam to na dobre na razie. Jak racjonalnie podchodzić do tej sprawy? No, no bardzo racjonalnie, paź, yy, yy, paź mieczy. Wychodzi na to, że jakbyście miały się jeszcze czegoś, jeszcze czegoś douczyć <clears throat> yy, i wymaga, i to douczenie jest wymagane, jeżeli chcecie w końcu wybrać coś, tak? To tak jakbyście miały dwa pomysły i, i jedno realizujecie, a drugie wymaga jeszcze intelektualnego rozpędu. Co wasza intuicja w tym miesiącu? Trzy, trzy kielichy. <clears throat> Wasza intuicja, ja bym powiedziała tak, że podszepty waszej podświadomości są takie. Zostaw te rozważania, pobaw się, zainwestuj w, w siebie, tak, w swoje relacje z otoczeniem, takie przyjacielskie, kumpelskie, zwykłe. Po prostu się baw, dlatego że w takiej sytuacji, kiedy nic na sobie nie wymuszasz, przychodzą najlepsze czasami pomysły. Najbliższa przyszłość w związku z tym siedem kielichów. No tak, to może być realizacja pewnych marzeń z przyszłości. Może do tego są potrzebne pieniądze, tak? Natomiast to jest taka pełnia możliwości i uważajcie, żeby wybrać dobrze, żeby wybrać pod siebie. I mam wrażenie, że pomoże Wam tutaj po pierwsze bardzo luźne podejście do sprawy, czyli nie, nie nastawianie się na nic i taka otwartość, otwartość intelektualna pazia mieczy. Będziemy później dopytywać. I teraz tak, jakie pierwsze działanie, takie realne działanie <clears throat> powinniście wykonać w miesiącu wrześniu, aby ten pomysł, ten cel, czy to zakończenie, ten sukces, o którym pomyślałyście na początku, się spełnił. Piątka, piątka denarów. Wyjść z deficytu. Będziemy, będziemy zaraz dopowiadać, tak? Bo brama jest otwarta, wy czegoś nie widzicie.
Raki to zazwyczaj jest nasz problem, że drzwi są otwarte, a my walimy głową w ścianę po prostu, bo się tak uparłyśmy, bo mamy takie przekonania wyniesione z dzieciństwa, tak, bo nam ktoś tak powiedział i my temu ufamy, zamiast po prostu zagłębić się w siebie. Ale będziemy dopytywać. Co od ludzi przychodzi w tym miesiącu do nas? <clears throat> Król kielichów. To może być propozycja od starszego mężczyzny, no propozycja uczuciowa yy, rzeczywiście, ale to może być też dobra rada od ojca. To może być yy, dobra rada od, nie wiem, dziadka, od szefa, jeżeli macie starego, to znaczy starego, starszego, tak? No, około pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat to przynajmniej. Przynajmniej. To jest mężczyzna y, już całkowicie ułożony od strony emocjonalnej, tak? To jest mężczyzna bardzo wrażliwy, ale też taki, który ma w sobie takie pokłady emocji, się ich nie wstydzi, że potrafi je rozdawać. I być może od niego, zaraz zobaczymy, jakąś pożyczkę dostaniecie. Albo dobrą radę, jak z tego wyjść. No, lecimy dalej. <clears throat> Co na pewno wydarzy się w tym miesiącu, drogie raki? No i wydarza się królowa materii. Więc jeżeli to wy jesteście, no to, yy, no to zdecydowanie zaczyna wam popłacać to życie. Może te deficyty wcale nie są materialne, tylko deficyt będzie związany z tym, że musicie dokonać jakiegoś wyboru, a wcale go nie chcecie i czujecie się takie niepełnowartościowe ze względu na to, że coś musiałyście zostawić za sobą, a coś jednak wybrać. No ale co się musi wydarzyć? Królowa, e, królowa Pentakli, tak? Pełna wartości, pełna zamożności, pełna wewnętrznego e, ciepła, a jednocześnie niesamowicie skoncentrowana na celu kobieta, tak? Ugruntowana, logiczna. Może tutaj parą będziecie, jeżeli jesteście w takim wieku właśnie po czterdziestce na przykład panie. Szukają pana, który jest bardzo wrażliwy, emocjonalny, no to proszę bardzo, droga wolna, <clears throat> spełnienie marzeń na horyzoncie, tak? Tylko wybierzcie mądrze. No i zakończenie, zakończenie września, z czym wchodzicie do października, dziewiątka, dziewiątka materii. Tak, więc już tutaj widać, że wezmę kartę do dopowiedzeń. Więc już tutaj widać, że Raczej skupiacie się. Zobaczcie, jakie macie super, super czytanie, bo macie króla kielichów, macie królową materii, macie dziewiątkę materii i dziewiątkę emocji. Tak? I jedyna karta, jaka tutaj nie współgra z tym, no to niestety piątka, piątka pentakli. No ale zaraz dopytamy. Zdobędziecie coś na wielkim luzie. Zdobędziecie coś z pomocą bliskich osób. Wzrośniecie dzięki e, jakimś komplementom, jakimś radom, zwłaszcza płynącym od stabilnych emocjonalnie mężczyzn. E, mądrze wybierzecie i kończycie ten miesiąc całkowicie e, wypełnieni po prostu e, tym, czym chcecie. Znaczy tak, dziewiątka materii, no to wiadomo, że to są wartości. Wartości wasze wewnętrzne, coś, co jest naprawdę, stanowi waszą zamożność, ale taką um, zamożność po prostu waszą, no, no wewnętrzną, nie wiem jak to inaczej określić, ale stanowi też pieniądze, więc jeżeli na coś czekacie tutaj w tym miesiącu, to tak naprawdę się doczekacie, jeżeli chodzi też o pieniądze, tak? I te pieniądze popłyną do Was raczej od innych ludzi, ale zobaczymy. Wyjaśnij mi siódemkę kielichów, czyli tą mnogość możliwości w najbliższej przyszłości. Wyjaśnij mi najbliższą przyszłość dla raka. We wrześniu siódemka kielichów. Aha. Yy, Emperor. No i co? Bierzemy, nie bierzemy? Bierzemy. Yy, tak. Od Waszej decyzji, bo yy, to będzie, jeżeli chodzi o pieniądze, jeżeli chcecie na samym końcu tego miesiąca września osiągnąć bardzo dużą stabilizację materialną, no to aż nie będziecie mieli w co ręce włożyć, tak po prostu nie będziecie mieli czasu. Dlaczego? Bardzo konkretne działania wasze i po prostu bardzo dużo działań w tym miesiącu, tak? Mnogość kontraktów, trzeba jakby zarzucić wiele wędek, tak? Żeby złowić grube ryby. Tak ja to czuję.
Teraz tak, dlaczego jest piątka, piątka denarów tutaj? Bo rycerz kielichów. Najbliższe działania, bo rycerz kielichów. Ok. Hmm. Powiedziałabym w ten sposób. W tym miesiącu, i będzie Wam się tak wydawać przynajmniej do połowy miesiąca, musicie wybierać pomiędzy spełnieniem materialnym a spełnieniem emocjonalnym. I Wam się będzie wydawać, że w momencie, kiedy przychodzi e, propozycja e, jakiejś randki, spotkania, to Wy rezygnujecie w tym czasie z jakiegoś zarobku, tego czasu, nie poświęcacie czas, który moglibyście poświęcić na zarobkowanie, wybierając w ten sposób, nie wiem, randkę, tak? Co wy tutaj powinniście... Nie, za dużo. Wyjaśnij mi jeszcze raz wasze działania. Jak te wasze działania wpłyną na osiągnięcie celu? Bo co prawda dziewiątka materii to jest e, dostatek e, całkowity, natomiast patrzcie, kurde, patrzcie, patrzcie. E, Wisielec i Eremita. Dwie karty wstrzymujące. Wstrzymujące, ale kogo one wstrzymują? One wstrzymują tą propozycję. Skupcie się w tym miesiącu bardziej na zarabianiu, a do randkowania podejdźcie w ten sposób bardzo luźny, bardzo luźny. Jeżeli musicie wybrać, wybierajcie kasę, bo jeżeli facet jest wartościowy, to on zdecydowanie na was poczeka. Tak? Wyjaśnijmy tego króla kielichów jeszcze, <clears throat> że co idzie od ludzi król kielichów. Proszę o wyjaśnienie tej karty. Co idzie od ludzi król kielichów? W jakim sensie? Po co on tutaj przyjdzie do was?
Z propozycją. On przyjdzie z propozycją i tak naprawdę przyjdzie z propozycją doradczą, materialną. Być może tego faceta przyszłego swojego, jeżeli jesteście samotne, poznacie w pracy. Poznacie w pracy ciężko pracując, bo słuchajcie, są dwa rodzaje motywacji. Motywacja od, czyli uciekamy od biedy, dlatego tyle pracujemy, i motywacja do, czyli w ogóle nie myślimy o biedzie, myślimy o dostatku i chcemy to osiągnąć, tak? Nie wiem, nową furę, skórę i komórę. Ale tak naprawdę nie oszukujmy się, w większości raków <clears throat> uciekamy od, od biedy, od niedostatku. Dlatego tak, no drogie raki, tak to wychodzi. Jeżeli przychodzi ktoś nowy, potraktujcie go proszę y, z otwartością, ale nie skupiajcie się na tym, dlatego że ja wiem, że raki, y, zwłaszcza samotne, jeżeli y, mają na horyzoncie kogoś, kto y, być może o, obiecał im, w zasadzie nie obiecał im, to raki same sobie wymyślają, że to jest ten mój przyszły partner na przykład, to jestem w stanie wszystko rzucić i podporządkować się temu, żeby tutaj teraz randkować, budujemy swoją przyszłość rodzinną, tak? Natomiast nie. Tutaj stabilizacja materialna najpierw, a facet poczeka. Także dziękuję Wam, raki, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że ten rozkład Wam się podobał. No i co, do zobaczenia w następnym czytaniu. Dzięki.